Panie redaktorze, no, nieodzownym elementem systemu bezpieczeństwa wewnętrznego państwa są jednostki OSP. Tak jak tu wcześniej pani poseł powiedziała, tworzymy jakby jedno płuco, tak? Jedno płuco, które tak w zgranym systemie współpracuje na co dzień. Współpracujemy również w zakresie potrzeb sprzętowych, tak? Pomagamy w zakupach sprzętów, w przetargach na zakupy samochodów, ale również w codziennym szkoleniu jednostek OSP. 25 tysięcy zdarzeń w ubiegłym roku. Co drugie zdarzenie było z udziałem jednostek OSP. Albo samodzielnie działały, albo w współpracy z Państwową Strażą Pożarną. To widać, jaka skala interwencji jest przez jednostki OSP. My, jako Państwowa Straż Pożarna, czynimy się jako odpowiedzialni za proces wyszkolenia, proces modernizacji jednostek OSP i przygotowanie do działań, aby te działania były skuteczne i bezpieczne, prowadzone przez jednostki ochrony przeciwpożarowej, bo nie tylko jednostki OSP, ale też i zakładowe straże pożarne, wojskowe straże pożarne również wchodzą w ten system ochrony przeciwpożarowej. Państwowa Straż Pożarna idzie w kierunku wysokospecjalistycznych działań, czyli mamy ratownictwo drogowe, ekologiczne, chemiczne, wodne. Do tego oczywiście te wszystkie działania gaśnicze, a już skrypto, podstawowe działania w tym zakresie ratownictwa to i ratownictwo te pożarowe zostawiamy jednostkom OSP, bo ten zakres taki typowo specjalistycznych wymaga nie tylko dużej wiedzy, ale też i odpowiedniego sprzętu. I z tego tytułu może idziemy w tym kierunku, aby Państwowa Straż Pożarna była tym liderem w zakresie ratownictwa, ale te podstawowe zakresy, aby realizowała jednostka OSP, bo ona jest niejednokrotnie pierwsza na miejscu zdarzenia i musi bezpiecznie i skutecznie prowadzić samodzielnie do czasu niekiedy przybycia zastępów Państwowej Straży Pożarnej działania ratowniczo-gaśnicze. Także myślę, że ta współpraca na naszym terenie, w naszym województwie, to układa się bardzo wzorowo. Bardzo wzorowo. Dzisiaj jesteśmy przykładem przekazania tych 32 promes dla jednostek OSP. Jest to znaczące wsparcie. Mamy też już niebawem trafiły i trafią w sumie 26 nowych pojazdów pożarniczych, co poprawi skuteczność realizowanych zadań statutowych przez jednostki OSP.
To są dwa programy, czyli pierwszy program to program Mały Strażak, program adresowany dla jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, który ma za zadanie przekazać pieniądze na doposażenie. I to są wnioski do 15 tysięcy złotych na sprzęt takiej podstawowej potrzeby, czyli jakieś nożyce hydrauliczne, jakieś pompy, doposażenie w postaci umundurowania, ale tego bojowego.
I takie wnioski mogły składać jednostki na terenie naszego województwa. Takich wniosków wpłynęło do nas 370, a z tego 102 jednostki otrzymały takie dofinansowanie. Udało nam się na ten program pozyskać dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości 1 366 000 złotych. Pozostałe środki do kwoty blisko 1,5 miliona dołożyliśmy my jako Fundusz Wojewódzki. A drugi program Ekostrażak to program adresowany też dla jednostek OSP, finansowany w 100% z naszych środków w wysokości 300 tysięcy złotych i tam można było uzyskać dofinansowanie do wyposażenia, czyli do wymiany źródeł ogrzewania, termomodernizacji budynków, czy modernizacji instalacji centralnego ogrzewania. To taka nowość, to taki program, który pierwszy raz w tym roku był realizowany. Chcemy też, żeby jednostki OSP zadbały o to, żeby mieć ekologiczne źródła ogrzewania i żeby też ich budynki były energooszczędne, czyli też jakby w utrzymaniu coraz lepsze i takich 21 jednostek takie dofinansowanie w tej postaci, w postaci tych dotacji otrzymało. W jednym i w drugim programie najwyższe dofinansowanie 115 tysięcy złotych. Tylko z tym, że w programie Mały Strażak jest to dofinansowanie do 100% kosztów kwalifikowanych, a w programie Ekostrażak 80% kosztów kwalifikowanych, nie więcej niż 15 tysięcy złotych.
Dla Ochotniczych Straży Pożarnych przeznaczamy bardzo duże środki zarówno na sprzęt taki ciężki, czyli wozy strażackie. W tym roku sam pan premier Mateusz Morawiecki wręczał promesy na zakup wozów strażackich dla strażaków z naszego województwa. Wiemy dobrze, że te wozy są niezbędne, żeby strażacy mogli wyjeżdżać na akcje, żeby mogli bezpiecznie ratować życie i zdrowie. Z drugiej strony to jest też taka pomoc bardziej doraźna, czyli właśnie takie programy jak Mały Strażak czy Ekostrażak, przez środki przeznaczone na termomodernizację remizy, środki przeznaczone na zakup różnego rodzaju sprzętu. Oprócz tego strażacy mogą pozyskiwać fundusze jeszcze z innych źródeł. Oczywiście chociażby Fundacja Orlenu bardzo wspiera strażaków, także w tym roku z naszego regionu bardzo dużo straży otrzymało dofinansowanie. I bardzo się cieszę, że ochotnicze straże pożarne się rozwijają, bo w wielu powstają młodzieżowe drużyny pożarnicze. To zainteresowanie też wśród młodych ludzi jest coraz większe. Myślę, że to wynika też właśnie z coraz lepszego sprzętu, coraz większego zainteresowania ochotniczymi strażami pożarnymi i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli przekazać podobne albo jeszcze większe środki na te cele. Wiemy dobrze, że z jednej strony mamy Państwową Straż Pożarną, z drugiej strony strażaków ochotników, którzy są takim Bardzo ważnym uzupełnieniem. Bardzo często to oni jako pierwsi dojeżdżają na miejsce wypadku czy do pożaru, dlatego tak ważne jest, żeby też mieli dobrej jakości sprzęt. Myślę, że tutaj obydwie te części, Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicze Straże Pożarne, się bardzo dobrze uzupełniają. Wielu strażaków zawodowych także działa w Ochotniczych Strażach Pożarnych, uczą właśnie swoich kolegów, swoje koleżanki, bo też wiele kobiet działa w Ochotniczych Strażach Pożarnych, właśnie tych najpotrzebniejszych umiejętności. Myślę, że ten system jest bardzo dobrze przygotowany. Co ciekawe, kiedy nasi strażacy wyjeżdżają za granicę nieść pomoc, tak jak na przykład w czasie pożaru w Szwecji, strażacy z innych krajów zwracają uwagę na to, że strażacy z Polski mają bardzo dobrze sprzęt, że są dobrze wyposażeni. Niektórzy nawet się dziwią, że strażacy ochotnicy mają taki profesjonalny sprzęt. Ja myślę, że to bardzo dobrze. Obydwie te części się świetnie uzupełniają. Tak jak powiedziałam, my jako rząd dbamy o to, żeby jak najwięcej środków czy do Państwowej Straży Pożarnej, czy do strażaków ochotników mogło trafić.
Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne to są dwa płuca pożarnictwa, które zapewniają bezpieczeństwo mieszkańcom naszych gmin, miast, miejscowości. To strażacy druhowie OSP są najczęściej jako pierwsi na miejscu zdarzenia, zanim dotrą wozy i dotrą strażacy Państwowej Straży Pożarnej, to druhowie OSP właśnie niosą tę pierwszą, często kluczową i decydującą pomoc w ratowaniu życia i mienia ludzkiego. To dzięki nim my możemy czuć się bezpiecznie. Dlatego tak ważne dla rządu Prawa i Sprawiedliwości jest wsparcie Państwowej Straży Pożarnej, ale także wreszcie takie wsparcie, na jakie zasługuje Ochotnicza Straż Pożarna. To jest priorytet rządu, a od momentu, kiedy przejęliśmy odpowiedzialność za Polskę, czyli od 2015 roku, rzeczywiście co roku środki przekazywane na potrzeby wsparcia ochotniczych straży pożarnych są coraz większe. Dzisiaj byliśmy świadkami kolejnego wsparcia, wsparcia z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To wsparcie w wysokości powyżej 1,5 miliona złotych trafiło do jednostek OSP z powiatu włocławskiego. Wielka radość, dlatego że strażacy wiedzą, jak najlepiej spożytkować te pieniądze, a te pieniądze są im potrzebne na bieżącą działalność, także na podnoszenie własnego bezpieczeństwa, bo musimy pamiętać, że bardzo istotne jest bezpieczeństwo także tych, którzy niosą pomoc. W pierwszej kolejności bezpieczeństwo strażaków, a także ogromna ilość samochodów ratowniczo-gaśniczych, nowych samochodów Gdzie to dofinansowanie gmin w tym roku jest minimalne, bo zaledwie 200 tysięcy złotych do nowych, całkowicie nowych samochodów. Dlatego wspieramy PSP, ale wspieramy także Ochotnicze Straże Pożarne.
Mamy tych wyjazdów trochę, często jesteśmy pierwsi przy zdarzeniu. No, też no, mamy ten sprzęt, który jesteśmy w stanie udzielić profesjonalnej pomocy, lecz ten sprzęt też się zużywa, tak? I po prostu co jakiś czas po prostu to trzeba wymienić, a to ubranie specjalne, a to czy hydraulikę, czy taki sprzęt i no, potrzebne są te fundusze. To wiem dokładnie, że tylko z budżetu gminy byśmy tego po prostu nie podołali po prostu, czy tego sprzętu wymieniać, czy po prostu jakoś tam się dodatkowo doposażać, o tak.
Jest coraz lepiej, braki są i tak jak tutaj pani poseł, pan komendant mówił, w tym roku 20 kilka samochodów na terenie województwa przyjdzie co roku do nas, do powiatu, ja pochodzę z powiatu lipnowskiego, też samochody trafiają, także te warunki, pojazdy się poprawiają. Jeszcze troszeczkę czasu brakuje, żeby wszystkie te starsze pojazdy wymienić, ale robi się dobrze. Dzisiejsze środki zostaną przekazane na zakup umundurowania specjalnego dla naszych druhów w celu poprawienia ich bezpieczeństwa podczas działań. Wymienimy już zużyte ubrania na nowe, żeby naszym strażakom też zapewnić odpowiedni poziom bezpieczeństwa.